Cześć, tu Mikołaj z bloga Comixxy. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym komiksom Kultury Gniewu o tytule Komiks roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzisiaj spotykamy się w ogóle innym miejscu, ponieważ aktualnie przebywam na mojej działce, więc nagranie w zupełnie innym otoczeniu. A dzisiaj będzie mowa o Celestia, Wiedźmun dwa, przed wyprawą należy zebrać drużynę, Kalinka tom pierwszy, Dżin Parszywiec oraz Bomba. Manuela Fiora mogą z Was niektórzy kojarzyć z innego komiksu, który był też wydany w Polsce, pięć tysięcy kilometrów na sekundę, zwycięstwa konkursu w Angoulême. A teraz mamy Celestię, komiks, który jest bardzo specyficzny. Określiłbym go wieloma terminami, na przykład ulotny, eteryczny, oniryczny, bardzo magiczny, bardzo metaforyczny i bardzo dużo tu jest rzeczy, które nie są oczywiste, które są zagadkowe. Najpierw dowiadujemy się, że bohaterowie żyją na pewnej wyspie, ponieważ cała ziemia została zalana przez wodę. W trakcie odkrywania rewelacji fabularnych okazuje się, że jednak to nie jest prawda. To są takie przyziemne rzeczy, które są oczywiste, związane z eksploracją świata, z wątkiem, nazwijmy to, przygodowym. Dalej poznajemy grupę ludzi, którzy posiadają paranormalne zdolności. W tym nasz główny bohater, ten taki z łezką. Towarzyszy mu dziewczyna, która jest nim po prostu zakochana. I tak podróżuje po tym świecie i dochodzi do wielu sytuacji, które świadczą o tym, że ona posiada pewne zdolności również. Te zdolności powodują pewne zdarzenia lub już spowodowały. Coś mi się przypomina, coś powoduje. I odkładając ten komiks, jest dużo rzeczy w głowie, które należy sobie pokładać, przemyśleć. To naprawdę dużo się działo. Nie wszystko od razu dotarło do mnie za pierwszym przeczytaniem, przejrzeniem tego komiksu. Musiałem kilka razy sobie powtórzyć ten komiks, aby zrozumieć, o co chodziło, gdzie ten wątek się zaczął, jak się zaczął, czy nie zgubiłem po drodze jakiegoś tropu. Bardzo fajna lektura, bardzo mi się czytało, bardzo dobry komiks. Na skraju komiksu roku. Mam dziwne wrażenie, że to jeszcze nie koniec mojego odkrywania Celestii, bo na pewno coś jeszcze odkryję przy kolejnym podejściu. Naprawdę magiczny tytuł. Manuel Fior. Te rysunki są magiczne, tak sama opowieść. Farby akwarelowe, tak stawiam. Wyglądają jak obrazy. Bardzo bogata paleta barw. Momentami to jest realistyczne. Momentami trochę zaskakujące. Widać trochę tego całego shadingu momentami. Ale tylko momentami. I bardzo dynamiczne ujęcia. Spójrzcie, mam takie wrażenie, jak to wygląda jak animacje e, studia Ghibli.
Tu myślę o anime. Szczególnie te ujęcia miny, takie przegięcie, ruchy takie bardzo dynamiczne. Jest też trochę tej hiszpańskiej kreski, mam takie wrażenie. Szczególnie wygląd kobiet, który jest typowo hiszpański, portugalski. Bardzo mi się to podoba. Bardzo fajna, plastyczna strona. Jest dużo takich fajnych momentów. O, cienie były. Cofnę się, pozwólcie. Te cienie były naprawdę świetne. Proszę, świetny cień. Momentami to zaskakuje realizmem. Celestia.
Kolejny komiks to Wiedźmun, tom drugi, przed wyprawą trzeba zebrać drużynę. Komiks, którym kiedyś się zachwycałem na blogu. Miałem nadzieję, że będzie coś fajnego. Parodia Wiedźmina, inne ukazanie tej historii. Tomasz Samojlik, osoba znana z Żubra Boponika, czy też z Ryjówki Przeznaczenia. Okej, wszystko ładnie się układa. I delikatny zawód. Ta mieszanina fabularna, która tu występuje, łączenie rzeczywistości i spisek, to jest coś, co nie do końca mi podeszło i koniecznie chciałem zapoznać się z kolejnym tomem. Po kilku latach przychodzi dwójeczka i niestety nie zmienia mojego zdania. To, w jaki sposób Samojlik przekształcił cykl wiedźmiński na swój produkt, nie do końca mnie zadowala. To nie jest to, czego oczekiwałem, to nie jest moje poczucie humoru, chociaż spodziewałem się czegoś lepszego. Trudno. Być może innym osobom to się bardziej spodoba, te nawiązania, czy też przekształcenia, ale mnie to zupełnie leży.
Wiedźmun, tom drugi, rysunki, pewnie kojarzycie Tomasza Samojlika z Ryjówki albo z Żubra Pomponika. Ten sam styl graficzny, bardzo fajnie rysowany, idealne do przełożenia od razu na animację, kartonowa, kreskówkowa kreska, fajne, bardzo szczegółowe, fajne tła, dużo się dzieje na tych rysunkach, postaci z bogatą mimiką i jak najbardziej potrafi zachwycić na przykład takimi całostronicowymi rysunkami. Rysunki są najlepsze tym wszystkim. Wiedźmun.
Bardzo dobrze bawiłem się na Kalince. Karensak przygotował świetną opowieść nie tylko dla dzieci, ale również dla starszego czytelnika. To jest bardzo dobra opowieść, rozgrywająca się na przestrzeni czterech pór roku, która opowiada o pewnej dziewczynce mającej kłopoty z asymilacją się do warunków. Jej rodzice przeprowadzili się, zamieszkała w nowej krainie, którą jej rodzice znają już z wcześniejszych lat. Jest tam parę ciekawych zjawisk, a najciekawszym wydaje się odkryty przez nią dżin, który opacznie, dosłownie spełnia życzenia. Stąd jego ksywka, parszywiec.
I te życzenia stają się przyczyną wielu kłopot, przygód Kalinki. Oczywiście później tu powiem morał. Siły dobra wygrywają. Tajemnicze zjawiska zostają pokonane lub przeniesione w trochę inne miejsce w tym przypadku. Dowiecie się z komiksu, o co mi chodzi bardziej. Nie chcę wam za dużo zdradzać. I ta wybuchowa mieszanina bajki z morałem bardzo mi się spodobała. To jest bardzo mocny kandydat do komiksu roku dla dzieci. Na razie myślę, że nie było lepszego komiksu wydanego w Polsce, więc Kalinka jak najbardziej bardzo spodobała się mnie i moim dzieciom. Lubię takie opowieści, gdzie bawię się jednocześnie dobrze ja jako rodzic i moje dzieci na tym, co dzieje się w kadrach.
Spójrzmy na rysunki Kalinki. Jest to styl graficzny typowo kreskówkowy, kartonowy, znany z bajek, animacji. Bardzo fajne kolory, bardzo różnorodne. Postaci fajnie nakreślone, wyraziście. Są fajne elementy typu na przykład gniazdo. Jest dużo fajnych zawiasów, bardzo szczegółowe. O, tu proszę spojrzeć, bardzo fajnie nocne widoki zaprezentowane. Tutaj też bardzo fajnie to wychodzi, różne odcienie. Od pastelowych do niepastelowych. Fajnie bohaterowie wyglądają, są bardzo przyjemnie rysowani, nie wzbudzają grozy, tylko przyjemne odczucia. Takie postaci również. Potworki są bardzo przyjemne. Nawet te ptaki, które są pewnym bardzo ważnym zjawiskiem w tym komiksie. Jak najbardziej fajnie.
Alcante i Boli przygotowali komiks Kobyłę, encyklopedię o tytule Bomba. Nieprzypadkowo Kultura Gniewu wydała ten komiks akurat teraz, kiedy do kin wszedł film Christophera Nolana Oppenheimer. Jeśli ktoś chce połączyć kropki i pomyśleć sobie, że to jest jakaś teoria spiskowa i Kultura wydała coś, co jest podstawą ekranizacji filmu, to jest totalnie zły trop. To jest niezależna opowieść o wszystkich czynnikach, które przyczyniły się do powstania bomby atomowej, która została zrzucona w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na Hiroshimę i Nagasaki. Z Oppenheimerem ma to mało wspólnego lub częściowo ma wspólnego. Film Nolana jest prowadzony z perspektywy jednego człowieka, a tu jest mowa o wszystkich czynnikach. I tu do nas rozmawia pierwiastek, który został wykorzystany do stworzenia tej bomby. Z jego perspektywy on czeka na uwolnienie. Bardzo ciekawe założenie autorów, bardzo ciekawe spojrzenie, które zostało przedstawione w dosyć niezależny sposób. Chociaż da się wyczuć, że prym wiodą postaci, które chcą zapobiec wybuchowi tej bomby, realizacji budowy. Gdyż wiadomo, że to jest zło. To sieje zniszczenie, śmierć.
Jednak reszta, cała otoczka jest bardzo sprawnie napisana. Powieść historyczna, zgodna z wieloma faktami, z osobami, które występują i przede wszystkim ogromna, to jest czterysta siedemdziesiąt stron i to swoje kosztuje. Wygląda też na kobyłę, na encyklopedię, ale jestem oczarowany tą zawartością. Często słyszę właśnie wrażenie od innych osób, innych opiniotwórców o tym, że to jest komiks zalany dużą ilością tekstu. To jest nieprawda. To jest tekstu akurat idealnie. Jest dużo rysunków niemych. Może momentami jest to komiks przegadany, ale takie toczyły się dialogi między ludźmi. Być może komiks faktu historyczny. Myślę, że to będzie najlepsze określenie na bombę. Dla mnie osobiście, jako wielbiciela historii, zapoznawania się z faktami, jest to komiks roku z miejsca. Świetnie napisany, zgodnie z prawdą historyczną, z świetnym początkiem, z świetnym ujęciem. Motyw rozpoczęcia przygody jako pierwiastek, kontynuowania jako pierwiastek, to jest coś bardzo fajnego, bardzo przyjemnie się czytało to z perspektywy właśnie pierwiastka, a nie jakiejś konkretnej osoby, typu Oppenheimer u Nolana. Oppenheimer był jedną z osób, które przyczyniły się do powstania bomby atomowej. Niekoniecznie kluczową. Jest też bardzo smutny komiks. Mówi o tym, jak ludzkość upadła. Być może to jest tylko moja opinia, ale wybuch bomby atomowej jest potwierdzeniem upadku ludzkości. I o tym również ten komiks. Bardzo, bardzo, bardzo polecam. Bomba i rysunki to dzieło Denisa Rodier. Ogromny tom. Spójrzcie, grubasek, czterysta siedemdziesiąt stron, jak wspominałem już. Rysunki realistyczne, mega szczegółowe. E, bardzo czyste te rysunki są, niezaśmiecone kolorami. Czarno-biały kunszt, który pozwala nam skoncentrować się na najważniejszych postaciach. Jest i Albert Einstein, nawet kilkukrotnie tu występuje. Są prezydentowie, są ważne symbole Ameryki, Niemiec, Norwegii. To się dzieje na całym świecie. To jest jeden z etapów budowy bomby. Deszcze, bitwy, emocje. Rysunki świetne. Bardzo szczegółowe mechanizmy. Emocje na twarzach osób piękne.
Spójrzcie, jest też widok śmierci. Ten najważniejszy obraz zniszczenia. Straszny, przerażający. Ten człowiek, który tutaj spłonął. Wow. Po prostu komiks, bomba.
Dziękuję Wam za uwagę. Cieszę się, że obejrzeliście kolejny odcinek z Komiksu Roku. A już Was teraz zapraszam do kolejnego, który ukaże się po sierpniu. Na razie!